Odkrywcy Emocji to hasło, pod którym odbywały się warsztaty o emocjach zorganizowane przez przedstawicieli oddziału rejonowego Polskiego Czerwonego Krzyża w Wieluniu. Wydarzenie odbyło się w Spółdzielczym Domu Kultury na osiedlu Wyszyńskiego.
Mamy tutaj 5 stacji pokazujące różne emocje i poprzez te stacje dzieci uczą się, jak kontrolować poszczególną emocję.
Mamy na przykład teatr emocji. Dzieci losują sobie na kole emocji daną emocję, mają ją odegrać, wybierają pacynkę, która do tego pasuje, mogą odegrać sobie jakąś scenkę, porozmawiać o tych emocjach. Mamy też torby radości. Dzieci malują torby bawełniane, co widać tutaj za nami. Te torby później zabierają ze sobą, więc też mogą pokazać, co mają w głowie, co lubią, co im się podoba i te obrazy powstają różne. Mamy tutaj ścieżkę złości, która mówi, jak sama nazwa wskazuje, o złości. Dzieci pokonują różne stopy sensoryczne, więc odczucia są tutaj ciekawe dla każdego, bo tak mówili. Pokonują tunel, na koniec mamy poduszkę, która służy do wytupywania złości i na tej poduszce mogą się tych emocji też pozbyć. Na koniec wyrzucają złość w formie woreczka, tak żeby wiedzieli, że mogą w ten sposób też regulować swoje emocje.
Możemy coś wnieść do tego Polskiego Czerwonego Krzyża, zarówno jak i w Łodzi, jak byliśmy na też właśnie grze terenowej, grze miejskiej, tak teraz zrobiliśmy ją w Wieluniu. I myślę, że pomogło nam to zrealizować ten projekt i przy tym świetnie się bawiliśmy.
Uczestnicy warsztatów wzięli udział w zabawach tematycznych. Każda z przygotowanych stacji była wyposażona w mnóstwo ciekawych rekwizytów i miała na celu przybliżenie dzieciom świat emocji.
Co tutaj malujecie? Kto wie?
Torby.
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 A co na tych torbach się znajduje? Widzę, że różne kolory używacie. Jakich używasz kolorów? Jakie lubisz kolorki?
Fioletowy i niebieski.
Fioletowy i niebieski. Przepięknie. A ty, kochanie, jakiego używasz kolorku?
Wszystkich.
Wszystkie ci się podobają. A powiesz, co jest na twojej torbie, bo twoją torbę widzimy. Co tutaj pięknego namalowałaś? To jest takie ciekawe.
Słońce, kwiatki i serce, serce, kropka, kropka, kropka. I tak, i mój palec odbity i takie francelki i kropka. Tęcza, no i jeszcze kwiatki.
Piękna tęcza. A jakich użyłaś kolorów do tęczy? Opowiesz?
Czerwony, pomarańczowy, żółty, zielony, niebieski.
Lubisz tęczę? A kwiatuszki?
Też.
A twój ulubiony kolor?
Lubię różowy.
Biały, żółty, pomarańczowy, różowy, fioletowy, niebieski.
Jeżeli chodzi o osoby, które tutaj są, są to wolontariusze Oddziału Rejonowego Polskiego Czerwonego Krzyża w Wieluniu. Mamy przedstawicieli grupy społecznych instruktorów młodzieżowych i jednocześnie są to też członkowie szkolnych kół PCK, więc my tak naprawdę łączymy różne środowiska, różne szkoły, wymieniamy się doświadczeniami i to jest wspaniałe, że osoby z różnych miejsc są w stanie współdziałać i współorganizować na przykład tego typu gry. Na ten moment zbieramy jeszcze listy dotyczące członków szkolnych kół PCK. Też będziemy mieć niebawem zebranie grupy społecznych instruktorów młodzieżowych, więc na ten moment nie określę, w zależności od tego, co robimy, jakie działania podejmujemy. Czasami jest to kilka osób, czasami kilkanaście. Robiliśmy też Mistrzostwa Pierwszej Pomocy i tam tych osób zaangażowanych było jeszcze, jeszcze więcej.
Zabawy plastyczne i aktywizujące zajęcia sprawiły dzieciom mnóstwo radości.